Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Witam Państwa, Angelika Olejniczak. Co w ten weekend w gminie Osielsko? W piątek, piątego listopada o godzinie dwunastej trzydzieści kolejne spotkanie z cyklu warsztatów rozwojowo-artystycznych Życie jest w nas. Seniorzy będą rozmawiali o poczuciu ważności. Jednocześnie przypominamy, że odbywają się równolegle zajęcia dla dorosłych Wolność jest w nas. O szesnastej trzydzieści zajęcia z emocji. Serdecznie zapraszamy. Zapisy pod numerem telefonu sześćset jeden osiemset dwadzieścia siedem zero osiemnaście.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Rada Sołecka oraz Świetlica w Niemczu zaprasza wszystkich w piątek, piątego listopada o godzinie siedemnastej na spotkanie patriotyczne z pieśnią krzepiącą ducha. Zapisy pod numerem telefonu pięćset trzy siedemset dwadzieścia dziewięć trzysta siedemdziesiąt trzy. Serdecznie zapraszamy.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Serdecznie zapraszamy Was na sobotnie i niedzielne zmagania piłkarskie. W sobotę nasze dziewczyny podejmą zespół K A for Respect Krobia o godzinie szesnastej, natomiast chłopacy z klasy A podejmą zespół Fale Świekatowo o godzinie dwudziestej.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
W niedzielę siódmego listopada Młodzik Starszy podejmie drużynę Wisła Strzelce Górne o godzinie dziesiątej, natomiast Trampkarz będzie grał z Wdą w Świecie o godzinie szesnastej. Serdecznie zapraszamy.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
W niedzielę siódmego listopada o godzinie czternastej zapraszamy wszystkich na ostatnie już, o ile pogoda dopisze, Mistrzostwa Mieszkańców Gminy Osielsko w speedrowerze właśnie tutaj na stadion w Żołędowie.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.